W dzisiejszym fragmencie Ewangelii centralne miejsce zajmuje napływ tłumów do Jezusa. I ten krótki fragment stanowi pewien pomost, przejście z poprzedniej części narracji Markowej do kolejnej. W poprzedniej części ewangelista Marek opisywał tak zwane 5 kontrowersji wokół Jezusa. Były to wydarzenia, które ściągały niezrozumienie czy też niechęć, sprzeciw ze strony faryzeuszów i elit żydowskich, bo Jezus jawił się w nich jako ktoś, kto gwałci żydowskie prawo, ktoś, kto na przykład uzdrawia czy łuska kłosy w szabat. Pomimo tego Jezus cały czas zyskuje nowych zwolenników. Gniew czy niechęć ze strony duchowych przywódców nijak się ma do faktu, że szerokie rzesze przychodzą do Jezusa. Stąd po opisie 5 kontrowersji Marek stawia w centrum Jezusa na otwartej przestrzeni nad jeziorem, a gromadząc wokół niego w tym opisie liczne tłumy, by ukazać: dobra nowina zwycięża niechęć wrogów. Do Jezusa mimo wszystko przychodzą ludzie, aby szukać uzdrowienia ze swoich chorób. Tym samym Marek daje do zrozumienia, plan Boży jest realizowany. Jezus skutecznie pełni swoją misję. Tutaj widzimy nawiązanie do prorockich zapowiedzi mówiących o uzdrowieniu, powszechnym uzdrowieniu z chorób, z różnych ludzkich niemocy w czasach mesjańskich. Były to znaki, które zapowiadały, że faktycznie Mesjasz przyszedł już na ziemię. Pamiętamy również, że w Biblii uzdrowienia fizyczne wskazują często na głębszy sens, to znaczy ukazują Jezusa jako tego, który ma władzę również dokonać uzdrowienia duchowego, bo też należy pamiętać, że w tekście greckim, w Ewangeliach często słowo uzdrowienie i zbawienie używane jest zamiennie, to znaczy jest to jedno i to samo słowo, chociaż akurat w tym fragmencie jest inaczej, ale trzeba mieć to w pamięci.
Do Jezusa przychodzą tłumy nie tylko Izraelitów, ale również pogan. Mamy tu wzmianki o Idumejczykach czy ludziach z okolic Tyru i Sydonu. I tu również widzimy taki kolejny dowód, że Boży plan się wypełnia, bo realizuje się przepowiednia Izajasza, który w pieśni Sługi Pańskiego pisze: ustanowił mnie Bóg światłością dla pogan, aby moje zbawienie dotarło aż do krańców ziemi. Widzimy również interesujący kontrast pomiędzy uczniami Jezusa a tłumem. Jezus oddala się od tłumu, w jakimś sensie dystansuje się od tłumu, naucza z łodzi na brzegu, prosi, aby łódka była dla niego zawsze w pogotowiu, aby tłum go nie zgniótł, natomiast uczniowie są wraz z Jezusem w łodzi. Ten kontrast pokazuje, że uczniowie Jezusa to nie są ludzie z tłumu. Uczniowie Jezusa to nie są ludzie ze świata, ale uczniowie Jezusa to ludzie wybrani, których Mistrz zaprasza do relacji szczególnej poufałości, szczególnej zażyłości z sobą. Dlatego uczeń Jezusa to ktoś, kto opisuje wydarzenie z innej perspektywy, nie z perspektywy człowieka z tłumu, ale właśnie z perspektywy człowieka z łodzi, który jest blisko Jezusa i dlatego może on lepiej i pełniej rozumieć sens dokonujących się wydarzeń. Ludzie z tłumu przychodzą, bo szukają uzdrowienia ze swoich fizycznych dolegliwości. Nie wiemy, co działo się w ich sercach, ale cały kontekst sytuacji wskazuje, że nie szukali oni w Jezusie Mesjasza, Zbawiciela, ale szukali w nim po prostu sposobu na wyleczenie się ze swoich chorób. Można nawet powiedzieć, że wielu z nich mogło traktować Jezusa w sposób magiczny czy instrumentalny. Dotknę się go i będę zdrowy. Natomiast o ile tłumowi w cudzysłowie wolno coś takiego uczynić czy pomyśleć, o tyle uczniowi już nie, bo uczeń ma głębiej rozumieć sens Jezusa i Jego zbawczej misji. Dlatego też Jezus zabrania demonom mówić o Jego mesjańskim posłannictwie. Z jednej strony demony mówią prawdę, kiedy mówią: Ty jesteś Synem Bożym. Z drugiej strony wiadomo, że ich intencja jest nieczysta. Mówią prawdę, ale zarazem manipulują. Wygląda na to, że złe duchy w tym kontekście chcą przedwcześnie, za szybko zdradzić tożsamość mesjańską Jezusa, tym samym mają nadzieję, że w ten sposób przeszkodzą Jego zbawczej misji. Dlatego Jezus nakazuje demonom milczeć.
To jest również pewien znak dla uczniów. Uczniowie wiedzę o mistrzu mają zdobywać nie z ust demonów, nie z tego, co zewnętrznie słyszą, co zewnętrznie dociera do ich ucha, ale uczniowie wiedzę o mistrzu mają zdobywać od wewnątrz, z przebywania z nim, z chodzenia z nim, z towarzyszenia mu, z głębokiej relacji. Dopiero z takiej bliskości wypływa prawdziwe poznanie i prawdziwe rozpoznanie, kim jest Jezus, jaka jest Jego tożsamość, kim On jest także w moim życiu. Ewangelia ta zaprasza również i nas do takiej bliskości z Jezusem, abyśmy nie brali przykładu z ludzi z tłumu, którzy szli za sensacją albo za jakąś nadzieją szybkiego i taniego uzdrowienia, ale żebyśmy raczej naśladowali uczniów, którzy cierpliwie dzień po dniu przebywają z Jezusem w łodzi i uczą się od Niego, kim jest Mistrz.